Błotko. Uh. W pracy dopucuję kółko. Na błysk, że nic nie będzie tarło. To wszystko trze coś. Tam mało miejsca było w środku. Muszę patrzeć na drogę, czy tam jakaś pani rowerzystka z tyłu nie jedzie, bo zaraz jak jej zajadę drogę, wymijając piach i T P. U, cholera, pod nogi trzeba patrzeć. Uh. O, nie wiem, czy tu przejadę. Tam dalej, jak pamiętam, kiedyś tu rowerkiem jeździłem, to był straszny piach. Ale to było parę lat temu, może się zmieniło wszystko. Chłopaki żenią kity, że tor prywatny, może i prywatny, może ktoś kupił. Nie twierdzę. Uuu, ale poniosło mnie. W lusterko patrzę zamiast pod nogi patrzeć. O, la, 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 la. No, tylko nie błoto. Tylko nie błoto. Uh, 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 uh. Uh, uh, uh. W błocie to się cały usmaruje błotem. A jak znam życie, to mi kółko prosto w kałużę spadnie. Ale jakoś jadę. Jakoś jadę. Uh! Przejechałem. Mam w garażu lepszą oponę. Bardziej offroadową. Chyba minimalnie szerszą. No ale kiedy to znaleźć na to wszystko czas?
Tutaj trochę droga lepsza.
Dystans pięć kilometrów, czas aktywności dwadzieścia cztery minuty dwadzieścia dwie sekundy, czas odcinka pięć minut trzydzieści jeden sekund, średnia prędkość dwanaście i trzydzieści dwie setne kilometra na godzinę, średnia prędkość na odcinku dziesięć i osiemdziesiąt sześć setnych kilometra na godzinę, średnie tempo cztery minuty pięćdziesiąt dwie sekundy na kilometr, średnie tempo na odcinku pięć minut trzydzieści jeden sekund na kilometr.
Można minimalnie szybciej jechać. dwadzieścia cztery minuty czas aktywności. To przypisane przez lekarza pół godziny. Prawie już wykorzystałem. Będę mógł dalej leżeć. No, ta droga może być. Prosta droga do tego toru. Nie trzeba lasami krążyć tu. Kiedyś ta droga była chyba nieprzejezdna. Z tego co ja pamiętam. W trybie ręcznym trzeba światełka pilnować. Nie mam okularów, ni cholery nie widzę. Zobaczymy, czy będzie to prześwietlone, czy nie będzie. Ale trzeba się uczyć operować tym aparatem. Jak nie kupywać nic innego. O, wyjechaliśmy. Poczyścić oponę trochę.
Kurwa, na ciągłych się wyprzedzają, jeszcze i trąbią. Co za ludzie? Uzbrojony w kamery jestem jak cyborg. Mam sztuk trzy. Pepco otwarte? Nie wiem, sklepy chyba otwarte Pepco. Nie zamknęli. Nie, sklepy spożywcze są jeszcze otwarte. Inne wszystkie sklepy są pozamykane. O, mamy rowerzystę. Ale widać, że nie ma chęci do ścigania się. Ale ja nie pojadę, bo coś tu nie wiem. Kółko się przestawiło albo co.
Kółko się przestawiło albo co?
Nie patrzyłem,
Nie patrzyłem,
na ile ono nastawione.
na ile ono nastawione.
Dystans sześć kilometrów, czas aktywności dwadzieścia osiem minut piętnaście sekund, czas odcinka trzy minuty pięćdziesiąt dwie sekundy, średnia prędkość dwanaście i siedemdziesiąt pięć setnych kilometra na godzinę, średnia prędkość na odcinku piętnaście i pięć dziesiątych kilometra na godzinę, średnie tempo cztery minuty czterdzieści dwie sekundy
No, trzeba byłoby
No, trzeba byłoby.
na kilometr, średnie tempo na odcinku trzy minuty pięćdziesiąt dwie sekundy na kilometr.
Miałem takie wrażenie, że samochód ścieżką rowerową.
Miałem takie wrażenie, że samochód jedzie ścieżką rowerową.
Ludzie wyjechali trochę pojeździć.
Ludzie wyjechali trochę pojeździć.
Kręcę przysłonę na oko. Zobaczymy, co to będzie z tego. Co wyjdzie.
Dystans siedem kilometrów, czas aktywności trzydzieści minut szesnaście sekund, czas odcinka dwie minuty jedna sekunda, średnia prędkość trzynaście i osiemdziesiąt osiem setnych kilometra na godzinę, średnia prędkość na odcinku dwadzieścia dziewięć i sześćdziesiąt osiem setnych kilometra na godzinę, średnie tempo cztery minuty dziewiętnaście sekund na kilometr, średnie tempo na odcinku dwie minuty jedna sekunda na kilometr.
Zrobimy małe kółeczko, póki bateria nie padnie w aparacie. Tu jeżdżą jak szaleni. Trzeba uważać. Na, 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 na. O, mały to. Trzeba uważać na takiego malucha. Zachwycony hulajnogą na wiosnę. Może wjechać wszędzie.